Właśnie zakończyły się pierwsze inauguracyjne warsztaty Mapa Narcyzmu 33 schematy narcystyczne w praktyce. Czuję ogromną radość i wdzięczność, że wspólnie z uczestnikami warsztatów przeszliśmy drogę świadomości, by rozpoznać narcystyczne schematy manipulacji, dowiedzieć się, w jaki sposób działają, czemu działają na nas, jakie haki stosuje na nas osoba narcystyczna, jakie traumy związane są z narcystyczną traumą. Przeszliśmy również do rozpoznania technik manipulacji, schematów, rozwiązań, technik radzenia sobie, a także życiowych przykładów z życia moich pacjentów i moich własnych. Uczestnicy dzielili się również swoimi doświadczeniami, otwierali się na temat swoich relacji, swoich przeżyć i doznań, ponieważ wszystkich nas w klinice traumy i narcyzmu łączy narcystyczna trauma, którą przeżyliśmy, i głęboka motywacja do tego, by uzdrowić siebie z traumy i rozpocząć nowe, lepsze, zdrowsze i pełniejsze życie i rozpocząć proces zdrowienia psychicznie, fizycznie i psychosomatycznie. Uczestnicy doznali później głębokich procesów relaksacji układu nerwowego w wirtualnej rzeczywistości. To pozwoliło zintegrować proces, uspokoić układ nerwowy, zrelaksować się i zinternalizować doświadczenie i wiedzę zdobytą na warsztatach. Dla uczestników moich warsztatów Mapa Narcyzmu specjalnie przygotowałam kompendium wiedzy o technikach manipulacji narcystycznych, które pozwoli im jednocześnie rozpoznać sedno danego schematu, a także da informację, jak się przed tym chronić, da życiowe przykłady i możliwości bardzo dokładnego rozpoznania poszczególnych manipulacji, bardzo wiele ćwiczeń warsztatowych, domowych i scen, które pozwalają odtworzyć schematy z naszego prawdziwego życia, co jeszcze lepiej uświadamia nam, w jakiej traumie, przemocy i krzywdzie jesteśmy, byliśmy i daje głęboką motywację do tego, by już więcej w niej nie być i z niej wyjść. Czuję głęboką radość, że pierwszy dzień warsztatów zakończył się sukcesem i uznaniem ze strony uczestników naszego wydarzenia. I jednocześnie chciałabym zaprosić do udziału w kolejnych edycjach warsztatów Mapa Narcyzmu. Obecnie zbieramy zapisy na ostatnią już w tym roku grupę na 14 grudnia. Serdecznie zapraszam wszystkich, których łączy trauma narcystyczna.
Czuję głęboką wdzięczność z powodu nowego kierunku Klinika Traumy i Narcyzmu. To warsztaty, które pozwalają rozpoznać bardzo dokładnie techniki narcystycznych manipulacji, a następnie w przyszłym roku otwieram przestrzeń na warsztaty z przepracowania traumy odrzucenia, traumy porzucenia, zbudowania nowego rdzenia tożsamości ja, a także wydarzenia i warsztaty wspierające rodziców i dzieci w alienacji narcystycznej. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana udziałem w moich warsztatach, zapraszam Cię do kontaktu i do zapisów. Nauka i świadomość @gmail.com. Obserwuj moje social media, gdzie informuję na bieżąco o kolejnych terminach warsztatów w Klinice Traumy i Narcyzmu. Zapraszam, Ewelina Naturia Pańczyk.